Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, w jak prosty sposób wymienić antenę radiową w samochodzie osobowym. W moim przypadku jest to Fiat Punto 2. I tak, spójrz, tutaj mamy lampę podsufitkę. Musimy ją podwadzić, wymontować. W moim przypadku jest tak, że ta lampa już była, no nie wiem ile razy wymontowana, chyba już naprawdę bardzo wiele. I zostały uszkodzone tutaj te zaczepy mocujące z prawej i z lewej strony, więc no, jest tutaj przyklejone klejem, więc jeśli chodzi o Was, to uważajcie, by to nie uszkodzić. Też jest tak, że ten samochód jest no, dość starawy i dość tutaj no, często stoi w słońcu, więc to no, wszystko niestety powolutku ulega uszkodzeniu. I tak właśnie jest w moim przypadku. I teraz sobie tutaj już wymontowałem. Tu są zaczepy uszkodzone, ale w waszym przypadku uważajcie i dbajcie o te elementy, by wam tutaj wszystko fajnie działało, byście to nie robili klejem tak totalnie amatorsko. Tu jest spinka, którą sobie odpinamy. O, widzicie, bardzo prosto naciskamy sobie kciukiem i wyciągamy. I teraz właśnie już będziemy widzieć dokładnie, co mamy zrobić. W podsufitce zobaczymy nakrętkę. Jeśli chodzi o Fiat Punto 2, to w tym przypadku naprawdę jest to bardzo prosto wymienić. Troszkę chęci, o zobaczcie. I tu mamy nakrętkę u samej góry. Ja tutaj już nie pamiętam, jaka była nakrętka, chyba była dziesiątka, ale nie chcę Wam tutaj kłamać. Nie wiem, czy tutaj Wam pokażę na kamerze. Pokazałem, ale nie wiem, czy będzie widać. Może coś zobaczycie. I sobie jedziemy u samej góry. Tu musimy sobie wziąć jeszcze przeduszkę właśnie. Przeduszka już jest. I sobie odkręcamy w lewo. Tutaj odwrotność zegarka oczywiście. I tutaj był naprawdę bardzo silny wiatr. Postawiłem sobie stojak na masce samochodu. Tu chwilę zobaczymy, że mi się tutaj fajnie odkręca, ale za chwilę mi się to wszystko przewróci. O właśnie, teraz to widać. O, i już powolutku mamy odkręcone.
O, właśnie teraz. Ja wam jeszcze dopowiem, że jeśli chodzi o te anteny, no to nic dziwnego, że to wszystko się zużywa pod wpływem czasu oczywiście. No, słońce robi tak naprawdę największą robotę w takich niszczeniach i ta antena właśnie no, z obiegiem czasu po prostu pęka. Zobaczcie, jak to wygląda. I jeśli chodzi o zakup takiej anteny, to radziłbym jednak kupić używkę oryginał niż jakąś chińską kopię. Te chińskie kopie są naprawdę, no, nie dość, że słabej jakości, to raz. No, tam kosztują może 30 zł. No, uwierzcie mi, że lepiej kupić naprawdę, dać 30 zł za używkę oryginał, niż 3 dychy za nówkę nieoryginał. Raz, że są no, lipnej jakości, a dwa, to te wzory, które właśnie później są mocowane tutaj w sufitkę, w blachę naszego samochodu, albo mają jakieś wypustki, albo jakieś dziurki i nieraz po prostu nie chcą w ogóle się no, nałożyć, mimo że powinny być dopasowane do oryginału. No tak to wygląda. W moim przypadku ja tego nie będę wymieniał w ogóle, dlatego że na tym mi po prostu nie zależy. Antena tutaj przyklejona klejem super glue trzyma się, a samochód i tak w ogóle za kilka miesięcy no, prawdopodobnie no, pójdzie na złom. Niestety, ale tak. Tutaj taka kariera czeka. I teraz sobie przykręcamy z powrotem naszą nakrętkę. Tutaj u samej góry, zobaczcie. Najpierw oczywiście dłonią. W moim przypadku, widzicie, nie musimy tego trzymać, bo antena końcowa nam się oderwała, ale w waszym przypadku, jeśli mocujecie nową antenkę, wtedy jest znacznie cięższa, bo ten ciężar się tutaj przechyla na stronę właśnie tyłu samochodu i wam się po prostu opadnie i będziecie mieli po prostu musieli mieć dodatkową drugą osobę, by to sobie fajnie, szybko przykręcić, bo samemu to będzie naprawdę bardzo ciężko. Przykręcamy sobie z powrotem na swoje miejsce, zapinamy z powrotem wtyczkę w naszą lampę, w lampę tutaj oświetlającą samochód wewnątrz i mocujemy na swoim miejscu. Wszystko widzicie, świeci, jest wszystko dobrze, poprawnie zrobione, więc jest ok. I to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Aha, jeszcze zobaczcie tutaj, jak tak to wygląda tu na dachu. No, dokręcone wszystko fajnie. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Cześć.